Witam wszystkich bardzo serdecznie w odcinku z Alternate Watcha. Nie było Alternate Watcha dawno, dawno temu na kanale, ale postanowiłem, że nie mam pomysłu na to, co nagrać. Nie mam ochoty nagrać Kangur Kakao. Nie mam Olivera, by nagrać z nim Lunch Lady. Nie mam nikogo, by nagrać gry z Backrooms, ponieważ Adidus to Adidus. Więc nagramy Alternate Watcha, grę, która de facto wybiła mój kanał. Mamy tutaj Anomalies nawet, widzicie, proszę bardzo. Jak wszystko mamy bez zmian. To jest ta sama gra, chociaż niby był jakiś update 5.1 miesiąc temu, kiedy nagrywam. Ale dobrze, oczywiście jesteśmy w tym naszym cudnym domu. Nie wiem, czy zostały jakieś nowe anomalie, ponieważ na stronie twórcy na itch.io nie ma żadnych informacji, że był jakiś update, nie? Żadnych postów, a pokazuje mi, że najnowszy update był jakaś 5.1, było 36 dni temu. No i mamy tutaj chyba displacement. Tutaj mamy tak, mamy displacement w kuchni. Nie grałem to tak dawno, że nie pamiętam już anomalii. Ale w kuchni nam się coś podziało, mieliśmy czarny ekran. Nie wiesz co, to był displacement. Tradycyjna zasada anomaly removed. Ta zasada się naprawdę sprawdza. Jak nie wiesz, co to za anomalia, to wiesz, że to był displacement, bo inne autentycznie można naprawdę szybko wypatrzeć. I nie jest to jakoś specjalnie trudne. Bo, no, jak powiedziałem, piwnica jest najgorsza, basement. Myślałem też o Observation Duty 7, bo jakiś czas temu wyszła ta gra. Ale nie wiem, czy to chcę nagrywać, czy nie. No, zobaczymy, może coś z tego nagram, bo jak nagrywam Observation Duty, to jakieś zbyt popularne one nie było na kanale, a chcę, żeby jakoś to były jednak gry oglądane przez was, żeby nie było tak, że nagrywam grę, której wy nie chcecie oglądać, więc dlatego jest Observation Duty znowu. Znaczy Alternate Watch, nie ma Observation Duty, bo one jakoś u mnie nie było zbyt popularne. Ciągle mam wrażenie, że tu się przesunęło coś w tej kuchni. Tak dawno tego nie widziałem, nie? Ale dobra, muszę się skupić. Na pewno coś się podziało. Jak tego oczywiście pewnie nie widzę. Tak, no, w tą grę nie grałem. Na pewno jest displacement w pokoju dziecięcym. Misiek na pewno był w innym miejscu. Jestem święcie przekonany, że misiu był w innym miejscu. Tutaj nic się nie podziało z obrazkami. Obrazki są wredne. Anomaly removed, czyli misiu. Dobrze mówiłem, że misiu? Tak, misiu był przeniesiony. Dobra. Czy tutaj nie jest displacement z tym w łazience? Z tym kremikiem, czy z czymś, co tam jest? Takie mam wrażenie. Tutaj... Nie, tutaj nic. Jest displacement, dobra, jest displacement. Kamera się na nas patrzy w piwnicy. Tutaj jest kamera, się na nas patrzy. Więc to już trzeba zgłosić i tak.
No normalnie się na nas nie patrzy, taka jest prawda. Więc anomaly removed. To zapamiętałem, że była taka anomalia, oczywiście też była na schodach taka jedna anomalia, że włącznik światła nam się kopiował, co było z tych chamskich anomalii. Więc no, trzeba o tym pamiętać. I tutaj też chyba to się duplikowało, mogło włącznik światła się zduplikować, więc to były z tych chamskich anomalii. Jest Imaginary w sypialni. Tutaj ten obrazek się zmienił. Ok. Jest też displacement w łazience. Tutaj się to dozownik mydła się nam przemieścił. Anomaly removed. Ale kurde, czemu displacementy głównie nam się pojawiają? Jak coś ciekawszego, jest pierwsza w nocy. Więc już przetrwaliśmy pierwszą godzinę, a już mieliśmy tyle anomalii, nie? Okej, anomaly removed, super. Może coś nowego zostało dodane, nie mam pojęcia. Zobaczymy. Może coś nowego będzie? Raczej nie sądzę. Tą grę tyle razy grałem, że raczej wszystko jest mi znane. No chyba że coś autentycznie w tej wersji 5.1 wyszło nowego. Że powiedziałem, nie sądzę, bo by było to napisane, że jakiś wielki update Alternate Watcha. A nic takiego nie było. Czy coś tutaj nam się przesunęło? Nie wiem, jest mimik, dobra, mimik jest w sypialni. To nam się zduplikowało. Ta walizka. Jestem ślepy, że tego nie widziałem tak długo, albo to się niedawno zrobiło dopiero. Ale dobra, już to usuwamy. Jeśli to błyszczy, ale to chyba nie jest anomalia. Tutaj nic nie widzę podejrzanego. A to tak było? Nie, było to tak. Schody. Schody tu nam się nie zduplikowało, nic, nic. Kuchnia. No kuchnia, się bałem kuchni. Coś w kuchni się podziało, ja tego nie widzę. Ewentualnie displacement bezpieczeństwa zrobimy. Chciałem nadal wasz, nie wiem, czy to czyta nadal, nigdy się nie nauczyłem tego. Pewnie to jest wasz. Z francuskiego pewnie to będzie. Anomaly not found, czyli nie ma. I ciekawe jest, czy critical error mi skoczy za te błędne zgłaszanie anomalii. Jest mimik w pokoju dziecięcym. Dodatkowa książeczka nam się tu pojawiła. Więc to już zgłaszamy, żeby nie było. Tutaj coś nowego? Nie. To się nie przesunęło, tam się nie przesunęło. Nożyczki zawsze były w tym miejscu, bo przesuwają się tutaj na środek. Tutaj ich normalnie nie ma. Dobra, tutaj jest wszystko. Wydaje mi się, że w porządku. Tutaj nic nowego się nie pojawiło. Będzie te pudełko, czy tak było? No chyba tak było. Ja nie wiem, no poczekam. Przecież mogę oczywiście sprawdzić dla bezpieczeństwa. Jest mimik w kuchni, ok. To jest chyba bidon, nie wiem, co to jest na wodę. Nie mam zielonego pojęcia. No dobra, i chyba mamy też mimika tutaj. Ten tam się zduplikował magazyn. Takie wrażenie tutaj, że są dwa leżące. I mamy na pewno Imaginary też w salonie, ten obrazek aniołka nam stracił twarz. Czemu tu wszystkie obrazy zawsze tracą twarz? Też było, nawet dostaliśmy okejkę za to. Był jakiś inny.
Jakiś inny mimik? Ja go nie widziałem? Okej. No tutaj mamy, szybko przejrzyjmy. Tyle anomalii nam skoczyło? Anomaly removed, super. No nie no, mi ten mimik wygląda, że tam był, więc go jeszcze zgłoszę. Chyba że tak to było po prostu. Nie wiem. Mniejsza z tym. I chyba mamy displacement, nie ma żółtej koszuleczki. Nie, bo czy tak jest ten magazyn. Displacement w sypialni. Nie ma żółtej koszulki, ona zawsze tu była. Więc to też zaraz zgłaszamy. Bo to zawsze zapamiętałem, że była żółta koszulka. A teraz jej nie ma. Dobra. Co dalej, co dalej? Na schodach chodziło, nic tam się nie dzieje. Ten panuszek ten nam się nie przesunął. Mamy mimika w kuchni. Dodatkowe pudełko płatek. W sensie bym zjadł płatki, ale nie. Nie konsumujemy płatek śniadaniowych. Kotek się nie zmienił tutaj. Anomaly removed, super. Tutaj. W pralni. W pralni mamy chyba... Czy jest displacement w pralni? Przypadkiem? Nie wiem, nie jestem pewny. Zgłoszę. Na pewno mamy electrical w sypialni. O nie, znowu ta twarz. Nie było anomalii, więc szybko to zgłaszamy. Coś nam się podziało. No pooglądajmy to. Coś otwieram jakieś drzwi. To jest chyba ten sam pomieszczenie, budynek, co my jesteśmy. Ale już to zgłosiliśmy, więc nie zobaczymy do końca tego. A idziemy dalej, szukamy, szukamy. Nie ma tego.
Worry.
Kolejny electrical.
The remaining 3% makes it worth trying to reverse the delusion.
Okej. Electricale są w sumie chyba najprostszymi anomaliami. No i wszyscy goście. Goście są mega prości. No i electrical, wiadomo. Dobra. Czy tutaj coś się nam podziało? No nie, nie wydaje mi się, że coś poszło na przygodę, czy nic się nie przesunęło. Tutaj też nic, chyba. Chyba że jakiś mimik niewidzialny, którego nie widzę. Dobra. Jest żółta koszulka, ona wróciła na swoje miejsce. Tutaj nam się nic nie przesuwa. Tutaj też nic, o dziwo. No i ta piwnica. Najgorsze miejsce we wszechświecie. Ale nie, nic nie widzę podejrzanego tak na razie. Będziemy mieli nagle... Na pewno mamy displacement w kuchni. Mikrofalówka poszła na przygodę. Tutaj, no trochę takim złym miejscu. <laughs> Jest, nie sięgniesz po te przyrządy kuchenne. Ale coś mi się wydawało przez chwilę, nie, chyba wszystko jest ok. Tutaj nie, nic nie ma podejrzanego. Tutaj nie, też nic nie ma. Jest electrical w sypialni.
Ach, ale to są proste akurat anomalie, je prosto zauważyć, więc dobra, idziemy dalej. Tutaj nie, nic nie ma w łazience, łazienka jest bezpieczna. W tej łazience naprawdę, okej, coś nam się tu podziało. Jest displacement, to z kuchni przywędrowało to jabłko tutaj, więc go trzeba zgłosić, nie ma go tutaj, więc no one przyszło na przygodę do piwnicy. Z kuchni do piwnicy można sobie takie przenieść te jabłko, no ale dobra, zaraz będę psikać, bo to już czuję w nosie swędzenie charakterystyczne dla nadejścia wielkiego, głośnego psiknięcia. A dalej mamy displacement, czyli więcej coś było. Przesunięte, ok. Czy nie tylko te jabłko? Może to jest mimik. Nie, remove, to jest to jabłko teraz, czyli było więcej. Coś nie zauważyłem. <laughs> Imaginary w kuchni. Obrazek na lodówce się nam zmienił. Znowu na tą twarz z Mandeli. Coś jeszcze? Nie, nie widzę nic podejrzanego. No to dziwo, nic tutaj nie ma w tym laundry roomie. To dziwo. Okej, mamy coś w pokoju dziecięcym. A jak nie wiesz, co się podziało, to podział się mimik. Ale to chyba jest... Nie wiem, czy to jest mimik, czy displacement. Chyba displacement to jest ta poduszka. Jak będzie to mimik, to zgłosimy mimika, bo nie pamiętam, czy ta poduszka była. Na pewno ta poduszka jest właśnie zła, ale to była displacement, tak. Jak nie wiem, co się dzieje, to się dzieje mimik, displacement. Czemu gadam ciągle mimik teraz? Nie wiem. Ale dobra. Tutaj nic nie ma podejrzanego. Przepraszam za ten katar, ale to wiadomo. Ci, co mnie oglądają, to wiedzą, że jak <laughs> nagrywam, to mam katar, jak długo gadam, a dużo gadam, jeszcze jak dużo gadam, o. Jak długo gadam, to jeszcze nie, jak dużo gadam, to zaczynam mieć katar. Tak, taki urok osobisty. Dobra. Coś tutaj jest? Nie widzę nic podejrzanego. Dobra. Kuchnia. To się nie przesunęło, o dziwo. Okej, znowu ten szept. O nie, mamy gościa. Dzień dobry. Ja mam jeszcze unknown. Dwa T od razu. Teraz będzie, obróci się do nas ta pani, więc jeszcze to jest Floft. Więc już ją zgłosimy. Też. Ona coś sprawdza. Tak, już się obróciła, nie ma twarzy. Wiemy o tym dobrze, że ona nie ma twarzy. No dobra. To był prosty. No, gość, jest gość. A pierwszego gościa dosyć szybko. 3:40. Już gościa dostajemy. Naprawdę szybko. Czy oni pojawili się? Chociaż nie wiem, czy nie było szybciej kiedyś, nie mieliśmy gościa. Nie pamiętam. Mamy coś w kuchni. A jak nie wiesz, co się dzieje, to dzieje się displacement. I mamy też displacement. Tak, to nam się usunęło. Teraz to widzę.
Więc dobra. Tutaj nic nie widzę. Okej, anomaly removed, super. Dobra, coś tutaj więcej mamy podejrzanego? W sumie fajnie jest, jakieś takie proste anomalie trafiają. Żadnych specyficznych nie ma, możemy to szybko zgłosić i tyle, nie? Idziemy, naciskamy jup, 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 siup, super zgłoszona anomalia i idziemy dalej. Po prostu. Dobra. Idziemy dalej przez te pokoje. Co nam się tu przemieściło? Mam wrażenie, że mamy mimika w salonie w postaci dodatkowego pilota, że go tutaj normalnie nie było. Mam takie wrażenie, więc to zgłośmy. O dziwo nam się te nożyczki nie przemieścił, tak był mimik w salonie. Dobrze myślałem. Tutaj się nic nie ma, jak na razie. Tutaj... Nie no, nic nie ma. Schody są najspokojniejsze dzisiaj. Żadnych wrednych anomalii. To są wredne anomalie na schodach. Tak, pilot był mimikiem. Czyli dobrze myślałem. Dobra. Jeszcze to zgłoszę to displacement. Mam tak wrażenie, że to był displacement się jakiś tam podział. Mamy mimika w pralni. Wreszcie pralnia. Więc pralnię zgłosimy. Nie było anomalii w tym. Zgłaszamy to, że tu był mimik w postaci tego czegoś. Dobra. Czy coś więcej tutaj dostaniemy? Na razie nic. Okej, coś się podziało. Jak nie wiem, co się dzieje, to dzieje się displacement klasycznie. Bo nie widzę nic zduplikowanego, takiego z tych od razu co widzę. Nie będzie displacement, będzie mimik. No mówię, ale jak naprawdę coś się podzieje i tego się zbytnio nie widzi, jakiejś duplikacji, no to się mimik podział, coś przywędrowało nam albo się przemieściło. No to jest takie najprostsze chyba anomalia autentycznie. Jak zauważysz ten czarny ekran, że coś się dzieje w tej grze, to wiesz, że to jest displacement. Więc dobra, chyba gitara się przesunęła, mam takie wrażenie. Ale dobra. Tutaj nic nie ma. Tutaj też nic nie widzę podejrzanego. No dobra. Za spokojnie, za spokojnie tutaj jest. Dobra. Kuchnia, szybkie sprawdzenie, nic nie widzę. Jak nam się nie zduplikował, nam się nie zduplikowało. Tutaj też nic nam się nie zduplikowało, nie przemieściło. Mamy Flowda znowu, kolejny gość znowu w pokoju dziecięcym. Dzień dobry, proszę pana. Panie żyrafo. Pan żyrafa. Pan żyrafa przyszedł. Dobra, usuwamy pana żyrafę. Pan żyrafa. O, jest displacement. W sypialni. Kalkulator jest przemieszczony. Go nie ma, normalnie jest tam, teraz zauważyłem, że on jest przemieszczony. Więc dobra.
Tak jest. Ma anomalia. Dobra, tutaj nic nie ma podejrzanego jeszcze. O dziwo. No nic nie ma. Ale drugi gość. Mamy displacement w salonie. Kaseta VHS się przesunęła na telewizor. Więc dobra. Pewnie większość... I mamy mimika też w tym. Pewno większość z was, którzy mnie oglądają, nie wiedzą, co jest kaseta VHS. Nie wiem, kurde, ja jeszcze pamiętam. Miałem na kasetach VHS kiedyś jakieś filmy. Kurde, to było dawno temu. Czuję się staro, jak to mówię. <laughs> No dobra. Tutaj coś nam się nowego podziało? No nic. Czy tutaj coś się nam podziało w tej oto piwnicy? Mamy electrical. Wywołałem to. Jezu. Jakie to głośne. Jakieś dziwne dźwięki to były. Tutaj, no nie wydaje mi się, że coś się tu przesunęło. No nie. Tak jest zawsze. W kuchni też nic. Tutaj też nic. Tutaj też nic. Jest mimik w pokoju dziecięcym w postaci dodatkowych ręczników dla Bobasa, którego o dziwo nie ma. Ale dobrze. Szukamy dalej anomalii po prostu. Dobra. Tutaj coś mamy? Nie. Tutaj coś mamy? Nie. Tutaj coś mamy? Mamy mimika. Wreszcie mamy mimika na schodach. Więc już go zgłośmy. Dodatkowy pędzel do farby nam się zduplikował. No i tyle. <laughs> Prosta anomalia. Więc dobra, ją zgłaszamy. Tutaj nic nowego nie widzę. Nie, to też nic nie ma. Tutaj też nic się nie podziało. Tutaj też nic nie ma, mi się wydaje. Tutaj jest wszystko w normie już. Tutaj też wszystko w normie. Okej, dobra, coś nam się podziało. Nie wiesz, co się podziało, to podział się displacement w salonie. Klasycznie, nie wiesz co, to displacement. Ja nie wiem co, szczerze mówiąc, chyba tutaj się kaseta na przykład, albo coś tutaj takiego. Tak jest, anomaly removed. Nie wiem, co się przesunęło. Autentycznie nie wiem, co się obróciło jakoś minimalnie. Ale no, zasada prawda odzwierciedla idealnie. Jak nie wiesz co, to displacement. Jeśli widziałeś ten czarny ekran przez chwilę, że coś się podziało. Więc dobra. Tutaj nic Mam wrażenie, że ta gąbka się przesunęła, ale to jest takie... Ta gąbka zawsze mi sprawia problemy, nie? Bo myślę, że się przesunęła, a ona się nigdy nie przesuwa. <laughs> Kiedy chcę. Nie było. <laughs> Nie było tej anomalii. Więc dobra. Gąbka się nie popsuła. Nie poszła na przygodę. Nie, też nie ma mimika. One tak zawsze wyglądają. Takich książek jest. Oczywiście już raczej wygraliśmy. Możecie napisać, ile anomalii nie zauważyłem, bo takie mogły być, ale się udało. Przetrwaliśmy noc, może to było idealnie? Idealnie było, więc nawet nie trzeba było tego powiedzieć. Ale tak, idziemy do menu, bo to jest głośne. Jeśli wam się spodobało, to łapkę w górę, komentarz, suba, jeśli chcecie więcej takich gier tego typu, żeby powróciły na kanał, no to zostawcie też komentarz o treści Barson, więcej anomalii. No i co? Do zobaczenia. Na razie.